Witam Was serdecznie na kolejnym filmie, 4 czerwca i dzisiaj jestem w lesie na takim typowym pierwszym szukaniu grzybów. Już byłem w lasach wiele razy na spacerach, ale dzisiaj mam nadzieję znaleźć pierwszego jakiegoś rurkowego grzyba typu borowik, może jakiś koźlarz. Akurat jestem dzisiaj w lasach nieopodal Gdańska. Tutaj dominuje buk, lasy liściaste i w takich lasach właśnie będę próbował odnaleźć pierwszego rurkowego grzyba. Czy mi się uda? Są nikłe szanse, bo maj był bardzo miesiącem suchym. Panowała totalna susza, o ile marzec i kwiecień fajnie to się wszystko zapowiadało, bo było dużo opadów, tak przyszedł maj i zrobiło się strasznie sucho. Stan zagrożenia pożarowego w Polsce jest bardzo wysoki. Północno-wschodnia Polska jest bardzo zagrożona. Wczoraj widziałem doniesienia, że jest tam bardzo sucho, także uważajcie w lesie, a mi nic nie pozostaje jak ruszyć i szukać pierwszego rurkowca. Trzymajcie za to kciuki. Zaczynamy. No te widoki i odgłosy lasu wynagradzają wszystko, pomimo tego, że na razie nie spotkałem żadnego grzyba, susza jest niezmierna, to zastanawiałem się, że przykładowo jeśli jesteśmy na rybach, to zawsze możemy czegoś innego spróbować, typu jak nie bierze na czerwonego robaka, to spróbujmy biały, dajmy inną zanętę, może to skusi ryby, dajmy inny kolor przynęty. O tyle, jeśli jesteśmy na grzybach i nie ma tych grzybów, to za bardzo nie mamy co zrobić. No nie skusimy ich, nie spowodujemy, że wyrosną w sekundę. Jak nie ma, to nie ma i mamy związane ręce, ale nie poddaję się, pozostaje mieć nadzieję i szukać. A nuż pośród totalnej suszy wyrośnie gdzieś jakiś jeden na rozpoczęcie sezonu. Dobra, nie zanudzam, szukam dalej. Idę sobie taką oto leśną ścieżką. Dominują tutaj buki, od czasu do czasu jakaś sosna modrzew. Totalnie przekonany, że już dzisiaj nie spotkam żadnego grzyba rurkowego. O, tutaj mam nawet koleżankę w postaci wiewióreczki, ale idę, idę, idę i mam swojego pierwszego rurkowca. Do końca nie jestem pewien, co to jest za grzyb. Obstawiam na 90%, że to jest borowik usiatkowany. 10% zostawiam na goryczaka żółciowego, ale tutaj w tym miejscu zbierałem usiatkowane właśnie też w takim okresie, nie takim jak teraz, na totalnej suszy i na przykładzie tego grzyba tą suszę też wam będę mógł pokazać. Zobaczcie, podejdziemy bliżej. No nie mam sumienia i na pewno nie będę Go dzisiaj wykręcał. Zobaczcie, jak jest popękany. To świadczy o tym, że jest strasznie sucho. Ma takie poletka. No, zobaczcie, jak wygląda od spodu. Staram się wam pokazać te rurki. Także moje pierwsze nagrywanie w tym roku. Tak się prezentuje. Jestem przeszczęśliwy. No, po drodze mijałem żółciaki siarkowe w dosyć dużych ilościach, ale to jest pierwszy rurkowiec, także pierwsze koty za płoty. Grzybek sobie zostaje. Tak oto wygląda. A ja się tutaj pokręcę. Może jeszcze uda mi się jakiegoś tutaj namierzyć. No i powiem wam, że podczas dzisiejszego wypadu na grzybki udało mi się namierzyć również drugi gatunek. Być może będzie to twardziak tygrysi. Zobaczcie, jaki mały, ciężko stwierdzić. Tak się prezentuje. Oczywiście popękany, bo sucho, ale mamy drugi gatunek grzyba. No nic, poszukam tutaj. Może jakiś usiatkowany jeszcze się tutaj trafi. Ruszam dalej. I chodzę tak po tych lasach oliwskich. Jestem niedaleko ulicy Spacerowej. I mamy maślaka. Maślaka żółtego w pobliżu rosną modrzewie. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Drugi grzyb rurkowy, aczkolwiek nie borowik, ale jestem w mega szoku, że pojawił się teraz maślak. No sucho jak pieprza, maślaki zawsze kojarzą się z deszczem. Deszcz popada, sosenki, iglaki i właśnie można na maślaczki ruszyć. Ale jest kolejny, trzeci grzyb. Także zastanawiam się, czy to las znowu nie spowodował, że masz tego jednego swojego grzyba na rozpoczęcie sezonu i na początek tyle ci wystarczy. Ale jestem przeszczęśliwy, że mogłem dzisiaj wam pokazać go. Popękany jak popękany, ale pierwszy liczy się, także jest odnaleziony. No i co? Do następnych filmów, bo na pewno będę sprawdzał. Trzymajcie się. Cześć!